Cześć ciekawscy! Znacie Adriannę Skon? Niektórzy mogą kojarzyć ją jako dziewczynę grającą w Simsy, inni z serii filmów Siostry, a jeszcze inni z parodii muzycznych i kolorowego wizerunku. To właśnie do niej wprowadziła się niedawno Lexy Chaplin po opuszczeniu Teamu X. Czy dorosłej dziewczynie nie przeszkadza tak słodki i kolorowy wizerunek, z jakim jest utożsamiana? Co kiedy przestanie się to sprzedawać albo będzie ona miała dość? Zostańcie z nami do końca, by dowiedzieć się wielu ciekawych informacji o Adzie, ale wcześniej nie zapomnijcie o subie naszego kanału i łapce w górę. Internetowych gwiazd jest naprawdę wiele, ale w sieci znajdzie się miejsce dla każdego, kto ma na siebie pomysł, trochę szczęścia, które sprawi, że zostanie się zauważonym i sporo samozaparcia do nieustannego pokazywania się innym. O tym doskonale wie Adrianna Skon, która na to, co ma, pracowała dobrych kilka lat. Niedawno świętowała 900 tysięcy stałych widzów na YouTubie i już niedługo prawdopodobnie dorobi się magicznego miliona. Jej kanał powstał w kwietniu 2012 roku i małymi krokami systematycznie się rozwijał. W 2015 zdobyła 100 tysięcy subskrypcji i otrzymała srebrny przycisk. Na przestrzeni lat trafiło tam mnóstwo filmów o różnej tematyce. Były vlogi, haule zakupowe, pogadanki o gadżetach i testy różnych produktów, na przykład z AliExpress. Ale rzec można, że wybiła się na autorskiej serii Siostry. Adrianna wciela się w postać sześciu sióstr, które między innymi rozmawiają między sobą, każda jest zupełnie inna i jak to w rodzeństwie bywa, doświadczają wielu różnych lepszych i gorszych momentów. Brzmi oryginalnie, prawda? A oprócz tego kosztowało ją to wiele pracy. Ada zdaje sobie sprawę, że jej popularność wiąże się z tym, do jakiej grupy widzów trafia. W zasadzie od początku stawia na dużo młodszych widzów i wie, że jest autorytetem głównie dla tych w wieku szkolnym, od około 10 do 16 lat. Ale starsi widzowie też oczywiście są. Ich sympatia oprócz własnej osoby i tego, co robi, zdobywa wizerunkiem. A ten jest bardzo kolorowy. Czy 23-latce to nie przeszkadza? Wręcz przeciwnie. Kocha tęcze, jednorożce, wszystko co jest różowe, pastelowe, to co się świeci jest brokatowe. Jak podsumowuje, uwielbia wszystko, co jest po prostu urocze. Swoją drogą sprawdźcie później nasz kanał dla Ciekawskich Shopping, gdzie czeka na Was odcinek z okazjami zakupowymi inspirowanymi Adrianną Skon. Adrianna Ewa Skoneczna, bo tak brzmi jej pełne imię i nazwisko, 11 kwietnia skończyła 23 lata, a więc urodziła się w 1997 roku i pochodzi z Kalisza. Jednak na długo przed osiągnięciem pełnoletności jako uczennica marzyła o tym, aby wyprowadzić się do Warszawy. I tak też zrobiła po ukończeniu czteroletniego liceum plastycznego. Z wykształcenia jest technikiem renowacji elementów architektury. W stolicy szybko znalazła swoje miejsce, zamieszkała z Mateuszem, chłopakiem, z którym była w związku i który dbał o jej kanał od strony technicznej. Ale oprócz tego często można było zobaczyć go również w filmach, gdzie wraz z Adą tworzył tematyczne serie. Jednak po 2 latach relacja się rozpadła. Koniec lata 2018 był więc dla Ady niezwykle trudny. Oprócz tego, że Mateusz postanowił odejść, wyprowadził się z mieszkania, zakończyli również współpracę. Z racji tego, że byli publiczną parą, dziewczyna musiała zdobyć się na wyjaśnienia, ponieważ wówczas zmieniło się wszystko, zarówno jej życie prywatne, jak i praca. Półtora roku wspólnego mieszkania i wygodnego tworzenia materiałów pod jednym dachem oraz sympatia widzów do ich obojga mogła być trudna do przeskoczenia.
Ada szybko się jednak pozbierała, a miejsce Mateusza w sprawach zawodowych zajął o rok młodszy od niej Piotrek. A to bezpieczna współpraca dająca im obojgu dużo radości, ponieważ zaczęła się od ponad sześcioletniej przyjaźni. Oprócz pracy uwielbiają razem imprezować i spędzać czas. Łączy ich oryginalna dziecinność. Ich nić porozumienia jest na tyle widoczna, że fani szybko zaczęli dopytywać się o to, czy nie są razem w życiu prywatnym. Jednak jakiś czas temu oboje podkreślili, że są w osobnych związkach. Tak, Ada jest zakochana, choć tym razem jest inaczej niż za czasów związku z Mateuszem. Chłopak, który skradł jej serce, nie chce być osobą publiczną, a ona to szanuje. Dlatego raczej na próżno szukać ich wspólnych zdjęć czy jego obecności w materiałach wideo. Związek ten jest mocno prywatny. A może był? Przez nieobecność mężczyzny w social mediach ciężko stwierdzić, jaki jest ich aktualny status. A może wy wiecie coś na ten temat? Jeśli tak, to koniecznie dajcie znać. Adrianna jest jedną z tych osób publicznych, która bardzo stara się integrować ze swoimi widzami i fanami i w miarę możliwości jest z nimi w stałym kontakcie. Często również odpisuje na prywatne wiadomości. Jak zdradza Piotrek, pomimo ciągłej rosnącej popularności, dziewczyna jest taka sama i nie gwiazdorzy. Ona zaś zdradziła, że jako małe dziecko była nieśmiała i do tej pory nie lubi skupiać na sobie uwagi innych ludzi na ulicy. Od 15 roku życia prężnie i z dużą dozą pokory zajmuje się swoją internetową karierą. Ale co jeśli YouTube i praca influencera przestanie dawać jej satysfakcję, albo kolorowy wizerunek, którym się otacza, ją zmęczy? Adriana raczej umiejętnie zabezpiecza się na przyszłość. Poza działalnością na YouTubie, Instagramie, gdzie skupia ponad 400 tysięcy obserwatorów, gdzie dzięki swojemu nad wyraz grzecznemu wizerunkowi może liczyć na wiele opłacalnych współprac z markami, działa też na TikToku i ma swój własny sklep. Trafiając do różnych fanów za sprawą kilku działalności, zapewne długo utrzyma oryginalność i zainteresowanie oraz klientów. Wszystkie wzory na koszulki i gadżety, które znajdują się w jej sklepie, są wymyślane przez nią samą. To raczej żaden przypadek, ponieważ zmysł plastyczny przejawia od dziecka i jak wspominaliśmy wcześniej, kształciła się w tym kierunku. Poza wszystkim uwielbia filmy animowane i marzy o tym, aby kiedyś jej codziennym zajęciem było ich dubbingowanie. Kocha psy rasy bulldog i myśli o tym, aby kiedyś założyć swoją własną hodowlę. Tak więc alternatywy na przyszłość ta dziewczyna ma. A jak potoczy się jej życie, to się okaże. Na ten moment nie kończą się jej pomysły do wymyślania nowych rzeczy. Jak wyznała, 98% scenariuszy do filmów i tekstów piosenek powstaje w jej głowie. Tak, jakiś czas temu zabrała się też za tworzenie parodii znanych utworów, do których oprócz słów powstają profesjonalnej jakości teledyski. Ada od zawsze chciała nauczyć się śpiewać, a teraz postanowiła wziąć sprawy w swoje ręce i spełnia muzyczne marzenia. Można w jej wykonaniu usłyszeć dźwięki inspirowane Bad Guy Billie Eilish, Say So Doja Cat czy Ariany Grande Seven Rings. Przesłodzone, delikatne i mocno dziewczęce interpretacje mają swoich przeciwników i są krytykowane, ale oprócz tego mają wielką rzeszę fanów, którzy czekają na nowe kawałki w wykonaniu Ady. Jak myślicie, czy niedługo fani doczekają się wspólnych materiałów Ady i Lexy Chaplin? Dziewczyny niedawno razem zamieszkały. Lexy po odejściu z Teamu X wprowadziła się do Skon, a teraz przeprowadzają się wspólnie do nowego domu i wspólnie wchodzą w nowy rozdział. A czy wiecie, że panna Skon nie znosi swojego koloru oczu? Naturalnie ich kolor jest zielony, ale 23-latka nosi soczewki powiększające tęczówkę i zmieniające jej barwę. Jako ciekawostkę dodamy jeszcze, że nie ma i nie będzie mieć prawa jazdy, bo jak zapewnia, po prostu nie chce.
A jaka jest prywatnie? Mogłoby się wydawać, że ta zakręcona i zapracowana 23-latka musi ciągle być w ruchu. Ale to nie do końca prawda. Ada, jak sama wielokrotnie podkreślała, jest serialomaniakiem i sportowym leniem i gdyby miała taką możliwość, spałaby po kilkanaście godzin na dobę. Ale ważniejsza od wygód jest jej potrzeba rozwoju, dlatego nie zaniedbuje swoich fanów. I co ciekawscy myślicie o Adriannie Skon? Znacie ją, lubicie? Co myślicie o fakcie, że zamieszkała wraz z Lexy? Czy dziewczyny według Was będą się dogadywać? Dajcie znać. Nie zapomnijcie też o subskrypcji naszego kanału, a jeśli podobał się Wam ten odcinek, podajcie go dalej. Do usłyszenia, cześć!